Zobaczmy. Czekajcie, bo tak widzę, żeby mnie nie kusiło, widzicie? Waga. Waga. No i zobaczmy przewodnika na czytanie. Pełnia w Pannie z zaćmieniem księżyca, tak? Pełnia księżyca, zaćmienie jego w Pannie 14 marca. Co nam tutaj na stałe wnosi? Zobaczymy, z czym wchodzicie tak jakby w tą energię, a w zasadzie co jest tutaj dla Was przewodnikiem. Ufność. No to już wiadomo. I zobaczcie, zaglądam tutaj, biorę to pod uwagę, jednocześnie już nie mówię, bo będzie filmik zawsze dłuższy, chociaż wiem, że wy <laughs> lubicie dłuższe już wszyscy. Totalność. Obie wymagają już pewnej energii, tak? Już one się uzupełniają, już one nam coś mówią, tak? Teraz zobaczmy poprzez karty Gregory'ego Scotta. To jest, nie wiem. No i dobrze, i zobaczmy, co odchodzi do przeszłości, co odeszło do przeszłości, co już nas tak uwolni, ułoży. Odczujemy to, znaczy jeszcze inny poziom intencji, bo taki da nam spokój, tak? A tutaj raczej co odchodzi do przeszłości, trzeba już się z tym pogodzić w jakiś tam sposób, tak? Ułożyć, wziąć to pod uwagę. Dwójeczka mieczy. Zaraz powiem o tym aspekcie w tej dwójce. I zobaczmy, dokąd otwierają się nowe możliwości, nowa przestrzeń dla nas do działania, nowe sytuacje, które będą generowały, nowi ludzie, których spotkacie, tak? Trójeczka monet. Zobaczmy energie, które będą... Nie, zobaczmy punkt wyjścia dla wag. Na ten czas rydwan. Energie, które będą pomagały Wam w tym czasie i energie, które będą przeszkadzały. I tutaj chciałoby się powiedzieć, dlaczego tego doświadczamy. To mamy tutaj wisielca odwróconego. Wisielec odwrócony bardzo... Kurczę, nie wiem od czego zacząć. Już też mamy po pierwsze dwa duże arkana w tym rozkładzie. Zobaczmy, trzy, to jest duży. I trzeba by do nich tak zwanie odnieść. Otwierają się nowe możliwości pracy, pracy, która sprawia przyjemność, która jest tak jakby powołaniem, która daje satysfakcję. Ta trójka monet przez lata straciła swoje znaczenie to pierwotne, dlatego że ona na początku, od zarania, jak powstaje, mówi o pewnych predyspozycjach ciała, umysłu, manualności pewnej, tak, która układa i daje radość i satysfakcję, że to, co robię, pomaga innym, bo najpierw zawsze wchodzimy w coś z potrzeby, ale też musimy mieć do tego predyspozycję, tak? A później one ewoluują w każdym rodzie, w każdej rodzinie, tak? W różnych po prostu jakby sytuacjach, czy z czymś wchodzimy, czy coś zaznaczamy i układamy.
To jest bardzo specyficzna energia pracy. U niektórych później, tak jak już wspominałam o tym wiele razy, ona zmieniła swoje znaczenie dlatego, że później już trójka monet jest wyborem opłacalności. Mam predyspozycję i wiem, że z tego będę, nie potrzebuję tego, ale będą profity życiowe. To jest zawód potrzebny, na czasie zawsze, tak? Zawsze taka świeża bułka, wszyscy tego po prostu jakby potrzebują, tak? O. I to jest tak jakby ta kwestia, która tutaj układa się uwag, czyli powrót, pierwotność do pierwszych prostych właśnie czynności, uproszczenia pewnych spraw, wejścia w pewien specyficzny tak zwany rytm. Trzeba będzie, są dwie karty, pogodzenia się z pewną rzeczywistością. Dlatego, że odchodzi do przeszłości dwójeczka mieczy, czyli pewne tak zwane rozmowy, wyjścia, relacje, ale dwójka mieczy też mówi o tym, że czasami musimy wziąć coś pod uwagę, czego nie braliśmy, coś, co jest z nami tylko przez chwilę. I ostatnio pokazał mi się jako argument, jako przepis, jako specyficzne dane, tak, które są zmienne i trzeba je wziąć pod uwagę, bo ktoś sobie nie wziął, nie dopatrzył, tak zwanie, tak jak tutaj z tyłu pokazana troszkę tak zwanie pogoda, w której trzeba uczestniczyć, bo ona po prostu jest, natomiast tak zwanie pewne dane. Zobaczymy, jak one się tu ułożą, bo tutaj znowu trzeba by po prostu tak zwanie dobrać, żeby się uprecyzować, tak? Te dane i tak możemy dobierać, dobierać bez końca, żeby nie zatracić tej samej istoty, tak, tego wszystkiego. Natomiast jest to coś, co jest zmienne. Może też znaczyć jakieś bardzo charakterystyczne przepisy, bardzo specyficzne przepisy, które ograniczały, które przeszkadzały, albo też dla wielu, patrząc na tym, jak życie wygląda, przepisy, które wejdą i mogą uwolnić się, albo coś będzie się działo. Ja raczej jestem za tym, coś będzie się działo, jeśli uwag, co jest związane z przepisami, na które, nie wiem, myśleliśmy, a to taki martwy przepis, a tego się w ogóle nie stosuje, a to w ogóle to czy tamto, to on może, ale w niektórych wypadkach, tak zwanie tutaj, zobaczymy, jak on się ułoży, czyli załóżmy tak, to, co wam przeszkadzało, to kiedy wam o tym mówię, każda z waga powie, a tutaj ja tego nie mogłam, a tego nie mogłam, a na to czekałam, aż się uwolni i wyjdzie, a na to to, a na to tamto, siamto, owamto i dodajmy jeszcze sramto na koniec, tak? I to jest ta energia, która uprości wam po prostu życie, odejdzie, albo pokaże się w ogóle, czy to działa, czy nie, albo objawi się w ten sposób, żebyście nie popełnili jakiejś skuchy, tak? Czyli wejdziecie, zastosujecie się, bo to było martwe, takie nieistotne, a tutaj wam pokażę, weź pod uwagę, że ktoś może to zobaczyć, że ktoś może tutaj pogrzebać troszeczkę, tak? O. Na pewno czas wymagający polotu, ufności, tak? Takiego luzu, wyjścia. Na pewno trzeba będzie zrozumieć w wisielcu odwróconym, że pewnych spraw należy nie tykać, nie ruszać, żeby nie zrobić sobie i innym kłopotu. Tak? Ja jeszcze zawsze stawiam, ponieważ dla wielu wag na różnym etapie przecież stawiamy, to jeszcze energia może mówić zrób, nie zrób, albo uważaj, jesteś krok przed tym, że musisz coś zrobić albo czegoś nie zrobić, tak? O.
O czym tutaj jeszcze chciałoby się powiedzieć? Poczekajcie, tylko no muszę tutaj odbarczyć. To już słuchajcie, ostatnie takie czerwone, te duże moje świeczki. Także dzisiaj jeszcze obecne z nami. O. I idziemy dalej. Zobaczcie tą energią, która będzie, bo tutaj jest opcja idź dalej, ale nie czekaj. I o tym mówi nie czekaj energia wisielca odwróconego i królowej mieczy odwróconej. To, czyli ta energia, ten aspekt, te sytuacje i sprawy, które mogą was przeszkadzać i opóźniać. To są energie, które mówią idź do przodu, nie zważaj na to, ani co zyskasz, ani co stracisz. Trzeba po prostu tak zwanie iść. Energię własnego przewodnictwa, tego, co wiecie, co robić. I tutaj ja bym chciała dociągnąć karty, ponieważ gwiazda nigdy nie jest sama w sobie, zawsze tam jest koło niej jeszcze inne gwiazdy, towarzystwo życiowe, wokoło sprawy, wszystko to, co każdej w waszym życiu, które mogą przyjść. I zobaczymy, jak świat będzie do was wychodził. Czyli będzie dużo opcji. Zobaczcie, też dwójka. Nadal dwójki będą się po prostu jakby przerabiały, tylko on teraz bardziej już zrozumieliście, jak my wszyscy, jak działają dwójki. Trzeba było się przygotować do tego. No i teraz będzie ten egzamin, tak? Którą drogę wybrać, którędy pójść i gdzie się słyszy ten wewnętrzny głos. Królowa Mieczy odwrócona to jest ta energia, która jest, jak mówię, taki anioł opiekun, albo stalker, <laughs> albo ktoś, sprawy i sytuacje, które zatrzymują nas po prostu tak zwanie w miejscu, albo kogoś, z kim chcemy tak zwanie towarzyszyć. I ten wisielec odwrócony, czasami być może ktoś zamknięty jest w swoim świecie, bo ona też wydaje się zamknięta w swoim świecie, tak? I to mówi, idź do przodu, podejmij tak jakby tą decyzję, masz ten rydwan, możesz zawsze, nie wiem, wrócić, cofnąć się też tak, a tutaj rydwan mówi, idź do przodu, tak? Wy w tym czasie, dziewiątka kielichowa odwrócona, tak. I ona mówi o tym, że idź za tym, nawet tutaj jest taka motywacja, można by powiedzieć, nie czekajcie na innych, nie czekajcie, aż pewne sprawy się wydarzą, idź dowiedz się, zobacz, jakie są przepisy, jakie układy, co będzie, jeśli zrobisz tak, co będzie zrobisz, jeśli zrobisz inaczej. Oczywiście na tyle, ile się da, ale zobaczcie z tym, na tyle, ile się da, tak się powiedziało i prosto. Ale wyślecie w kierunku zbadania jednej sytuacji, jednego zjawiska kilka osób, to każdy wyciągnie inaczej, więcej, mniej, z różnego poziomu intencji, swoich umiejętności, sprawczości, tego, co to jest właśnie takie dobre i niedobre, tak? Te informacje swoje, tak? Za tym i co będzie tak, a co będzie inaczej. I to może wspólnie zebrać ich dużo więcej, albo potrzeba mieć je już wcześniej, na ten moment. Też być może na to, żeby kogoś, nie wiem, obudzić, ułożyć do wspólnej drogi, predyspozycji. Może jeszcze ta osoba, czy ta osoba, oczywiście obojętnie, czy będzie kobietą, czy mężczyzną, tak? W aspekcie Królowej Miecza, niekoniecznie w tych znakach, to jest ta energia, która mówi, że potrzebuję jeszcze pobyć sam, sama, tak? Zrozumieć tak jakby swój świat. Może ty masz po prostu pójść tak jakby dalej, rozeznać się i przekazać to, a te osoby potrzebują jeszcze bycia. Jest pewnego rodzaju też tutaj jakby nienaruszalność, bardzo mocno zaznaczona, nienaruszalność tematu, nienaruszalność sprawy. Zobaczcie, wy wiecie, że coś nastąpi, że będzie musiało coś po prostu tak zwanie nastąpić i będziecie musieli wyłączyć się z życia, ze spraw, tak? I inni mogą być tylko obserwatorami. I ta karta jedna tutaj potwierdza to wszystko to, co się dzieje w tym rozkładzie. Wszystko zależy od natury, od was i ewentualnie od kogoś bardzo kompetentnego i nie ma się co obrażać, niż ci wszyscy, którzy są tutaj blisko was. No bo to po prostu to was dotyczy. Tutaj trzeba specjalisty, tutaj trzeba... Za specjalistę chciałam użyć innego słowa jeszcze, profesjonalisty, tak? O, kogoś też z doświadczeniem dużym, tak? O, znającym parę, powtarzającym ileś razy no, swoją rzeczywistość. Poczucie też tego, że to wy jesteście ci wyjątkowi, to wy macie tą moc sprawczą, to wy możecie tylko to zrobić, nikt za was tego nie zrobi i to wy czujecie, a nie inni. Ewentualnie ktoś jeszcze może wam tutaj po prostu jakby pomóc. Warto zrobić i dopełnić wszystkie te sprawy, znowu, wszystko, co już dojrzało, albo jeszcze możecie zmienić, ułożyć, ale tylko w świecie zewnętrznym, czyli jest taki czas, kiedy nie ma i taki zasób i wy musicie umieć to rozpoznać w waszym życiu, że nie możecie tutaj nic zrobić. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że możecie tylko po prostu popsuć. To jest poza waszymi kompetencjami, możliwościami i nie wolno nic przedwcześnie, bo można zrobić wielką krzywdę, napytać się po prostu biedy. Czyli wszystkie działania też wasze, tak zwanie, będą i wchodzi to już taki po prostu jakby wzorzec, one się podopinają, ale dla niektórych wag, tak, będzie tak, że wy dopiero się nauczycie, dlaczego nie wolno, dlatego ta dwójka mieczy odchodzi i wtedy to troszkę boli, kochani moi, bo trzeba się pogodzić z jakąś sytuacją, że ruszyć to, czego wiecie, że nie powinniście ruszyć, ale uważaliście, że takie możliwości są, że tak można, tak? Albo widzicie różnicę w życiu, kiedy uważaliście, że czegoś nie zrobicie, bo czegoś nie można, tak? Że czegoś nie chcecie, tak? O, to jest bardzo ważne. Czasami jeden mały, głupi aspekt, detal powoduje, że wszystko inne się uwalnia i układa. Ta gwiazda prosto mówi, wyjaśniło się, pokazało się jakby przewodnik. Widzisz i jesteś też widziany. Jest to dobry czas też tak jakby dla tych wszystkich, co wam pokażą, możecie wyjść z cienia, możecie wyjść do ludzi. No ale co chcę, znając wagi, ich skromność, tak jakby pewne ułożenie się. Tutaj jest też taka karta, bo jak mówię, zaglądam wszędzie pod spód, która mówi o tym, że otworzą się też jakieś nowe możliwości finansowe.
Nowe możliwości wejścia, też zainwestowania w sprawy ważne. Wyciągnijmy i ruszenia tak jakby ich, ale wy musicie pierwsze coś zrobić, rozeznać się, a niektórzy są tak zwanie w letargu, czy w takiej pozytywnym opcji regeneracji, potrzebują tego też duchowo, tak? No. I tak jak anioł dobry, anioł opieku, nie powinniście szarpać, wychodzić, kopać dalej, ale też wy nie pozwólcie się nikomu szarpać. Nikomu... Nie, to jest ten czas, w którym teraz muszę być pewny, pewna, aż coś rozjaśni mi, tak? No i zobaczmy tą energię prowadzącą, układającą. To jest ósemeczka mieczy odwrócona, która mówi o pewnym wyzwoleniu, o pewnym wyjściu na zewnątrz. Mówi też o pomocy, którą możecie uzyskać, ale być może o tym, że wy będziecie mogli uzyskać jakąś pomoc. Ja bym jednak przy tym układzie powiedziała tak, trzeba po prostu tak zwanie, to jest taka w różnych sprawach, pod różnymi sprawami, które będą się działy. Oprócz tego wy wtedy wykształcacie i wykształcamy wszyscy też pewne umiejętności, zmieniamy zdanie, oglądamy coś z innej sytuacji, stawiamy się też w różnych sytuacjach, tak? I tutaj będzie tak jakby ta opcja ósemeczki mieczy odwróconej, która mówi o tym, że zawsze jest jakaś po prostu pomoc, zawsze jest coś zrobienia do działania i na pewnym etapie znowu to jest ta energia, troszeczkę zobaczcie inny aspekt, gdzie ta postać tutaj tak jakby ją jakby nicość pochłaniała też, tak? O, że to jest w ogóle energetycznie można by powiedzieć, tak? Ja, tak jak gdzie patrząc, gdzie wszystko tak zwanie niesie, to jest energia uwolnienia się. To też jest tak, bo to będzie dotyczyło ludzi w waszym życiu, sytuacji w waszym życiu, które uważacie, że bez was świat się zawali, tak? Albo coś się pokazać, że to da radę, że mogę odpuścić, mogę wyjść, mogę poczuć się, zrobić coś innego w tym czasie i tutaj się nic nie zepsuje, nic się nie zawali. Nie muszę tego robić w tym czasie, tak? Ale też rozdzielenie jakby od życia, od rzeczywistości, od różnych i tu nic się nie stanie. A to, co będzie miało po prostu tak zwanie, no to na to nawet będąc, nie mielibyście do końca siły. Albo też po prostu, cokolwiek się wydarzy, powinniście być w innym miejscu, tak? Ogromne dylematy, ale to jest charakterystyka dwójki i wtedy, żeby zobaczyć też tak działanie ich w życiu waszym. Tu mówi ewidentnie Rydwan, idź do przodu, pokaż się, masz być gdzieś indziej, tam zaznaczyć swój świat, zaznaczyć swoje życie. A tu pozwól, niech to zostanie. A abstrahując, może też być tak, bo to może pokazać i innych, i was też, że i wy w tej energii, tak? Czyli inni do was, możecie być po dwóch stronach albo tej samych różnych sytuacji. Zobaczmy. Podpowiedź od duszy.
Kapłanka. Prosto. Tutaj trzeba zachować mądrość. Kapłanka jest bardzo taką, jest indywidualistką, tak? Jest osobą taką, której trzeba znać motywację, zaufać jakby wiedzy, tak? Ale to też jest ta energia, którą mówi, zaufajcie sobie. To oglądacie i kobiety, i mężczyźni też, tak? Zaufajcie sobie, że jeżeli idziecie i macie pewną mądrość w sobie, to w swoim życiu też spotkacie kogoś mądrego, oczywiście w pozytywny sposób, inaczej, tak? Czy w inny sposób, czy w innej branży. Jesteście w stanie się dogadać, tak? O, tak jak ktoś, bo znacie rzecz, temat znacie, tak? Albo macie wspólny, no i vibe, jak to teraz się nazywa, to ładne słowo jest w ogóle. Czy też nadajecie na wspólnej fali, o. Wewnętrzna mądrość. Energią dominującą będzie to za dobrze, ja wiem to i to, muszę iść tam i tam, ponieważ z tego, co ja mam, z tego doświadczenia, muszę zobaczyć, jak to teraz się ma, co mogę zrobić, tak? A ta osoba, czy sprawy, które wam towarzyszą, tak? Trzeba zaufać, a w większości wypadków, co by się nie działo, to wy i tak musicie posiąść jakąś inną wiedzę, bo tej sytuacji nie da się uratować, tak? Pewnych, bo trzeba mieć właśnie tą inną wiedzę, ten inny po prostu tak zwany punkt. Oparcia, ułożenia się czegoś. Natomiast ta druga strona, czy to będą sprawy od ludzi, czy sytuacje, ma podjąć swoje decyzje, samemu ułożyć się w tych sprawach, żeby sobie nie przeszkadzać. To jest cecha charakterystyczna w ogóle dla tych kart i dla tych układów, gdzie będzie się pojawił teraz wisielec albo eremita, bo to będą dominujące po prostu tak zwane energie. To czas, żeby zabłysnąć, żeby być docenionym, ale mówię, wy sami, tamta druga strona też musi być sama, cokolwiek ona zechce i ułoży, tak? O. Pokazanie się w nowej rzeczywistości, w nowych sprawach. Szukanie wiedzy w sobie, ale też w innych. Niektórzy z Was będą musieli się udać pewnie do różnego rodzaju instytucji, czy do specyficznych po prostu tak zwanych ludzi. Czyli będzie trzeba się udać do pani profesor, tak? Czy do pani jakiegoś wszystkiego tego, gdzie tam też jest jakiś po prostu specjalista, tak? O. Albo to jest rozmowa inżyniera od tego z inżynierem od tego, bo rozbił wspólne dzieło, tak? I tak poczujcie się, jak ci w tych po prostu tak zwanych zawodach. Na pewno trzeba zaufać temu, co się dzieje, bardzo zaufać, zaufać też w pewne reakcje innych, tak? O tym mówi nam totalność, która na początku się nam przejawia ku przemianie, a każdy jest w stanie przemiany, zobaczcie. No skoro wypadła, to się wypowiedziała. Tak? O, bardzo specyficzna Bardzo specyficzna energia. Bo to jest tak jakby razem, a jednak trochę po prostu osobno, tak? O, a dla niektórych mogą odejść tak jakby, jeżeli macie jakiś odwieczny problem z jakąś kłótnią, czy z jakimś niedogadaniem, nieporozumieniami, tak? W jednym temacie i zawsze i to samo, tak? O, poglądami, tak? U niektórych to tutaj jest też taki czas ułożenia się w tym, do pewnej rzeczywistości. Tu już można być, a miej ty swoje zdanie, miej, a ja muszę tym się zająć, tak? A niech te sprawy na razie poczekają cokolwiek, bo nie mogę, bo muszę to. Wyluźnienie i pójście za priorytetem ważnym dla waszego życia. Bo to będzie ważne. Ona bardzo duże zmiany ta pełnia wprowadza. No i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.